Za każdym razem, kiedy sama postanawiałam sobie te cele wyznaczyć i realizować tym razem naprawdę, zderzałam się zawsze ze ścianą, jeżeli o procedurach i standardach zapominałam. Procedury i standardy to jest to, jak układasz sobie życie wokół wyznaczonego celu. Nazywam się Edyta Zając, jestem psychologiem i to psychologii oddałam dużą część mojego życia. Wszystkie kursy psychologiczne, podcasty, książki i materiały, które znajdziesz na mojej stronie, są sposobem na opowiadanie o mocy działania i podejmowania kolejnych kroków w stronę upragnionych celów. Wierzę w to, że każdy kryzys może stać się początkiem czegoś dobrego, a każde wyzwanie okazją do poznania siebie. Na moim biurku zawsze stoi kubek jaśminowej herbaty i notes z notatkami, planami, pomysłami i strategiami. Gdzieś obok piętrzy się stos książek, które aktualnie czytam albo chciałabym przeczytać jak najszybciej. Uwielbiam zatapiać się w ciszy lub pracować otulona dźwiękami muzyki klasycznej, a gdy tylko to jest możliwe, szukam sposobu na zobaczenie kolejnego kawałka świata. Dziś zapraszam Cię do mojego świata. Czas na nowy odcinek podcastu. To ostatni odcinek tego podcastu. Brzmi to dla mnie strasznie, bo chyba sobie tego nie wyobrażam. To znaczy, to ostatni odcinek tego podcastu w sezonie drugim. Wracamy za kilka tygodni. Tak jak to było w tamtym roku, tak też w tym roku robię sobie przerwę. W tamtym roku to było chyba sześć tygodni albo siedem tygodni. Wakacyjna przerwa, czas na nadrabianie różnych odcinków, które nie zostały wysłuchane. Dla mnie czas na to, żeby pewne rzeczy przemyśleć, przeanalizować, zastanowić się nad kierunkiem, nad tym, co chciałabym zrobić w nowym sezonie. I chciałabym bardzo Ci podziękować za to, że jesteś tutaj. Dla mnie to jest bardzo ważna rzecz. Dla mnie to jest informacja, że zapraszasz mnie tak naprawdę do swojego świata, bo włączasz ten odcinek, zakładasz słuchawki albo włączasz na laptopie, albo na komputerze, gdziekolwiek i jesteśmy razem w tym miejscu, myślimy o psychologii, zastanawiamy się wspólnie nad kolejnymi rzeczami, które mogą przynieść spokojne, szczęśliwe życie. Może nie zawsze spokojne, ale często inspirujące. Ten sezon był wyjątkowy, bo to był tak naprawdę sezon rozmów i spotkań. Miałam wspaniałych gości, którzy przeznaczyli swój czas na to, żeby rzeczywiście zagłębić się, wejść mocno w różne tematy. Bardzo Cię zachęcam do posłuchania serii Kobieta i. To jest seria, która uruchomiona została w marcu i zaprosiłam do rozmów kobiety o niezwykłej mądrości, które miały ochotę powiedzieć o słowie kobiecość w różnych kontekstach. Na początku sezonu oczywiście rozmowy o odżywianiu, o diecie, o nowotworach, o tym, jak sobie radzić z emocjami w takich trudnych sytuacjach jak diagnoza onkologiczna, rozmowa o tym, jak przygotować się do rozwodu, jak wzmacniać swoją pewność siebie. Ważne tematy, ważne rozmowy. Jeżeli nie znasz tych odcinków, to bardzo Cię zachęcam do odsłuchania. Ale dziś to nie ma być odcinek tylko o podziękowaniach, bo nie chcę tutaj wywierać presji. Po prostu bardzo Ci dziękuję za to, że włączasz, że jesteś, że słuchasz moich odcinków, moich podcastów, moich prób. Testuję trochę nowe rzeczy. Mm, dziękuję za każde udostępnienie i informację, każdą recenzję, każdą gwiazdkę w różnych aplikacjach. Jeżeli masz za sobą takie działania, naprawdę to jest mój wiatr w skrzydła. Natomiast teraz pomyślałam, że chciałabym wykorzystać ten moment na zachęcenie Cię do zrobienia jednej bardzo ważnej rzeczy w kontekście celów, w kontekście realizowania zmian w swoim życiu. Tydzień temu dość długo mówiłam o zmianie, o tym, jak wprowadzić stopniowo, krok po kroku, prostymi sposobami życiową metamorfozę. Natomiast dzisiaj chcę zachęcić Cię do spojrzenia na swoje cele trochę, mam nadzieję, z innej perspektywy. Zauważ, że kiedy myślimy o celach, chcę osiągnąć jakiś cel, chcę wprowadzić w swoje życie zmianę. Kiedy myślimy o celach, to w takich sytuacjach bardzo często jest tak, że zatrzymujemy się na tym wyznaczonym celu. Prawda? Coś tam sobie zaplanowaliśmy, no więc mam cel, małe kroki, tutaj kroki milowe są, tu jest lista rzeczy, które trzeba zrobić, żeby ten cel osiągnąć. No to brzmi pięknie, prawda? To brzmi wspaniale i to ma sens. Na pewno doprowadzi to do fajnych skutków. Jest jednak jeden problem. Ja przynajmniej to widzę podczas warsztatów, które prowadzę, powiedzmy, z zarządzania czasem, z zarządzania swoją energią w, w firmach. Widzę bardzo często to, że szczególnie chyba jeżeli chodzi o sferę prywatną, że jesteśmy w stanie spędzić bardzo, bardzo dużo czasu planując pewne rzeczy, rozmyślając, myśl, myśląc o strategii, zastanawiając się nad różnymi kwestiami, jak to w ogóle będzie i motywując się, wow, tu w ogóle spędzamy masę czasu. Ale Jest coś jeszcze. Nie wystarczy podczas realizowania celów wyznaczyć ten cel i pomyśleć o krokach milowych, stworzyć listę zadań, listę rzeczy do zrobienia. Potrzebujemy czegoś więcej. Dla mnie tym brakującym ogniwem zawsze było coś, co możemy nazwać bardzo korporacyjnie, mam wrażenie teraz, procedury i standardy. I zatrzymajmy się przede wszystkim tutaj na sferze prywatnej, bo może w tej zawodowej sferze to jest bardziej wyraźne, bardziej, mm, bardziej oczywiste. Procedury i standardy, wydaje mi się, że to jest taka rzecz, która naprawdę jest mocno kluczowa w realizowaniu celów. Za każdym razem, kiedy sama postanawiałam sobie te cele wyznaczyć i realizować tym razem naprawdę, zderzałam się zawsze ze ścianą, jeżeli o procedurach i standardach zapominałam. Procedury i standardy to jest to, jak układasz sobie życie wokół wyznaczonego celu. W ostatnim podcaście mówiłam o tym, aby sobie w sposób materialny to też w jakiś sposób ukształtować. Czyli pokazać samemu sobie, samej sobie, że nasze życie się zmienia. Tutaj zachęcam Cię do posłuchania ostatniego podcastu. Procedury i standardy to są rytmy, rutyny, oczekiwania, jakie stawiasz wobec siebie, bo masz do zrealizowania cel. Najprostszy przykład, chyba ten, który jest przykładem tego sezonu, czyli sprawność fizyczna, zdrowy styl życia. Mogę w nieskończoność wyznaczać sobie cel pod tytułem no to będę ćwiczyć. Teraz to już w ogóle zacznę ćwiczyć. Wracam do formy. Forma życia. Będę bardziej sprawna fizycznie. Dojdę do sylwetki po ciąży. Tym razem już zadbam o siebie. Znasz to. W porządku. Samo wyznaczanie celów to jest temat na inny podcast. Dziś zróbmy krok w stronę procedury i standardów. Realizowanie celu, na przykład chcę zmienić styl życia na zdrowy, chcę zacząć ćwiczyć, może zacząć się od tego, że określisz, jak wygląda taki standardowy, dobry tydzień. Jakie rzeczy są bezwzględnie do odkreślenia każdego dnia. Co musi się wydarzyć w danym tygodniu i w danym dniu, jaki jest ten twój standard, oczywistość, rytm, aby w ogóle ten cel był do zrealizowania. Procedury i standardy mogą wyglądać różnie. Może to polegać na przykład na tym, że masz listę nawyków na każdy dzień. Zachęcam Cię do pobrania sobie arkusza nawyków z mojej strony. Podłączę tutaj oczywiście link, żeby można było sobie łatwo pobrać.
Możesz pomyśleć właśnie o nawykach, czyli określić kilka rzeczy, które chcesz robić każdego dnia, żeby poczuć, że działasz. Ja to trochę tak nazywam. Kiedy stwierdzisz, że ten dzień się liczy? To znaczy plan minimum, który sprawi, że uznasz, tak, jest ciężko, mam trudny czas, jest intensywnie, może mam stresujący okres w życiu, ale i tak idę do przodu, działam. Idąc za tym wyznaczaniem celów i działaniem według procedur i standardów, wprowadź zasadę pięciu drobiazgów dnia. Bez względu na to, jak ci bywa trudno, umów się ze sobą, że każdego dnia zrobisz pięć maleńkich kroków do celów. Niech to będzie pierwszy stopień wtajemniczenia do procedur i standardów. Pięć drobiazgów dnia. Jeżeli poczujesz, że już kręci się to wszystko całkiem dobrze, wprowadź trochę więcej komplikacji. Mój przykład. Miałam taki standard, że w ciągu tygodnia miały być te trzy siedmiominutowe treningi. To było dla mnie wtedy wymagające, bo ja w ogóle nie byłam aktywna fizycznie, mówiłam o tym dużo. Ale wiedziałam, że odhaczenie tego, załatwienie tego da mi takie poczucie, że nie zapomniałam po raz kolejny o swoich celach, nie zapomniałam o sobie, zauważam te swoje potrzeby i zauważam to, że ja potrzebuję też celów. Potrzebuję celów, które są w realizacji, które nie są znów wyznaczane, opisywane, wizualizowane, tylko są w trakcie, są w trybie działania. Potrzebuję tego, więc muszę mieć też standard, czyli ok, kiedy stwierdzę, że rzeczywiście działam? Wtedy, wtedy i wtedy. Dziś już po dłuższym czasie od tamtego momentu siedmiu minut treningu, moim standardem jest zrobienie sześćdziesięciu minut treningu każdego dnia. Oczywiście nie mówię o treningu siłowym, tylko aktywności fizycznej, która jest naprawdę mocna i to może być spacer fajny z dziećmi, to może być wyjście w góry, to może być rzeczywisty trening na siłowni, bieżnia, cokolwiek, ale dla mnie tym standardem jest to, że każdy dzień jest na tyle aktywny, że jestem w stanie pozbierać w ciągu dnia sześćdziesiąt minut takiej fajnej aktywności mocnej. Ja nie wiem, jak będzie za jakiś czas. Może będzie ten standard szedł również w stronę ćwiczenia, może w inną stronę. Bez względu na to, jakie teraz tu przykłady dajemy, przypomnij sobie jedną ważną rzecz. Pięć drobiazgów dnia. Zasada pięciu drobiazgów dnia. Tego potrzebujesz, żeby zacząć wprowadzać standardy i procedury do Twojego realizowania celów. Jeżeli marzy Ci się zmiana, musisz ją sobie zrobić. Nikt Ci jej nie da. Nikt Ci jej nie załatwi.
Nie wystarczy o niej przeczytać, nie wystarczy o niej pomyśleć. Ona musi zostać zrobiona przez ciebie. Zatem kończę ten sezon. A raz jeszcze mówię Ci bardzo, bardzo wielkie dzięki za to, co się działo w tym czasie. Jestem zadowolona, jestem dumna z siebie, muszę, muszę świętować zakończenie sezonu, stwierdziłam dzisiaj. Natomiast e, jeżeli chcesz poczytać o zmianie, zachęcam Cię do zajrzenia do moich książek. trzydzieści dni do zmian, dokonaj życiowej metamorfozy w kilka tygodni. To jest drugie wydanie mojej książki, pierwszej książki, jaką w ogóle wydałam. Jest piękna i jest wzbogacona o różne nowe treści, więc myślę, że może Ci się spodobać, jeżeli szukasz tematów do zmiany. Mam też drugą książkę, trzydzieści dni do zmian, w związku tym razem i to jest książka, którą kocham całym sercem, zawsze ją będę polecać. To też jest temat, który myślę, że może znaleźć się w Twoim życiu, który może być też bardzo mocno rozwojowy. Dziękuję raz jeszcze. Słyszymy się za kilka tygodni.
Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego podcastu. Jeżeli poszukujesz inspiracji, wiedzy i innych psychologicznych perełek, zapraszam na bloga edyta zając kropka p l. Do usłyszenia następnym razem.